Był pierwszego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Przez okolice Mistrzowic sunęła ciężarówka wypełniona więźniami. Nagle zatrzymała się, a gestapowcy nakazali jednej z więźniarek biec przed siebie. Kiedy ruszyła, padły strzały. Ta tragiczna scena wydarzyła się w tej okolicy na Mistrzowickich polach. Ofiarą niemieckiej zbrodni była Wanda Delong, pseudonim Sarenka. Ledwie dwudziestoczteroletnia dziewczyna z Zaolzia. Pochodziła z Orłowej, lecz jako nastolatka podjęła naukę w Cieszynie, w tym właśnie budynku. A wtedy było to prestiżowe gimnazjum imienia Osuchowskiego. Była mądrą, piękną i niezwykle aktywną dziewczyną. Działała w Związku Harcerstwa Polskiego w Czechosłowacji, a po zakończeniu szkoły średniej kontynuowała edukację w Szkole Nauk Politycznych w Warszawie. Była akademicką mistrzynią Polski w pływaniu, grywała również w tenisa. Wybuch drugiej wojny światowej zastał ją w Warszawie i tam zaangażowała się w obronę miasta. Kiedy powróciła na rodzinne Zaolzie, włączyła się w działania tutejszego ruchu oporu. Jako łączniczka organizowała w Beskidach zbiórkę i przerzut żywności dla głodujących rodaków w Generalnej Guberni. Wskutek donosu została aresztowana w Cieszynie i uwięziona w zakładzie karnym w Wadowicach. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku udało jej się zbiec. Od tego czasu ukrywała się początkowo w Warszawie, a potem na Zaolziu i w Beskidach. Co było dalej? Została ponownie aresztowana gdzieś tam, w tej okolicy, podczas spaceru do kryjówki na Górze Ostry. A niedługo później gestapowcy zakończyli jej młode, dwudziestoczteroletnie życie. Wanda Delong.
Heroizm, młodość, patriotyzm. Mam to po tobie!